Kto tam jest? Nie ma dzisiaj dzieci? Nie ma? Nie ma tam dzieci dzisiaj? Dzisiaj jest niedziela, wiesz? Tak, dzieci nie chodzą dzisiaj do szkoły. No, wieje wiaterek, tak. No tam. A gdzie jest piesek? Gdzie? Szukaj pieska, szukaj. Ho, ho, ho. Gdzie jest? Tam jest piesek, tak? W tamtą stronę. A gdzie są dzieci, Wiktor? Gdzie? Gdzie są dzieci? Tam? Są tam dzieci, czy nie ma? Są czy nie? Tak? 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 Nie? Są tam dzieci, czy nie ma dzieci? Są? A gdzie są dzieci? Gdzie? No powiedz, gdzie są? Gdzie są dzieci? Gdzie? Tam są? Pokaż paluszkiem, gdzie? Tam są. Pokaż jeszcze raz paluszkiem, pokaż. Chcesz iść na spacerek? Co? Chcesz iść? A tam ptaszek siedzi? Tak? Ptaszek tam jest. Tak? Ćwir, ćwir, ćwir. Tak? Ptaszek robi? Wiktor? Co? Tam jest ptaszek. Pokaż paluszkiem. No pokaż, gdzie jest ptaszek? Pokaż. Tam jest ptaszek. Pokaż paluszkiem. Tak. Tam, tak. Mhm. Mhm. Kto? Mhm. No tak, kochanie. Nie, to nie to. Dobra, kończymy już posiedzenie, bo wieje tu. Co? Wiktor? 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 Hopsia, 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 hopsia. Wiktor? Wiktorku! No już dobra, nie przeżywaj to. Wiktor. Wiktor! Halo! Wiktor! No chodź tu. Chodź, no chodź. Mhm.
Autko pojechało. Brum, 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 brum. Tak? Tak? Tak?